Radio Victoria.
W studiu Radia Victoria nasz gość, aspirant Agata Krawczyk, Komenda Powiatowa Policji w Rawie Mazowieckiej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Przygotowujemy się do świąt. Wielu z nas pewnie będzie z tego układu dni w święta korzystało, weźmie urlop, wyjedzie do rodziny. I to jest taki moment, kiedy warto przypomnieć sobie o tym bezpieczeństwie, bo czasami droga do pokonania to nie jest tylko z miasta do miasta, ale, ale całkiem konkretna wielokilometrowa trasa. Więc przygotowując się do takiego wyjazdu, o czym kierowca powinien pamiętać?
Każdy kierowca, który będzie szykował się w dłuższą czy nawet krótszą podróż, przede wszystkim powinien sprawdzić stan techniczny pojazdu, wyposażenie tego pojazdu. Podczas podróży zwracać uwagę na przestrzeganie przepisów ruchu drogowego, na to, czy jego pasażerowie korzystają z pasów bezpieczeństwa, czy dzieci przewożone są w sposób prawidłowy, czyli na fotelikach, podstawkach, urządzeniach, które są do tego dostosowane. Wszystko po to, aby nie doszło do żadnego zdarzenia drogowego, a musimy się spodziewać większej ilości patroli policyjnych, tak jak co roku w okresach świątecznych policjantów jest więcej na drodze, po to, aby jak najmniej dochodziło do zdarzeń drogowych.
Ci policjanci, którzy będą kontrolowali ruch w tych świątecznych dniach, będą zwracali uwagę tylko na prędkość?
Prędkość, trzeźwość kierowców, ale również ustąpienie pierwszeństwa na skrzyżowaniach, odpowiednie zachowanie przed przejściami dla pieszych, takie podstawowe, czyli to, co co roku, na co policjanci zwracają uwagę.
Jesteśmy w tym okresie przedświątecznym. Ostatnie zakupy, ostatnie sprawunki, ostatnie sprawy do załatwienia. Jest tłoczno przy galeriach handlowych, przy sklepach, także na ulicach. I tu też pojawia się problem, jeśli chodzi o pieszych, bo no mają pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, ale dość często do tego przywileju pierwszeństwa podchodzą zbyt lekkomyślnie.
Niestety najczęściej do potrącenia pieszych dochodzi niestety właśnie na przejściu dla pieszych. E, musimy pamiętać wszyscy, my jako kierujący, ale również piesi, o zachowaniu szczególnej ostrożności, e, o tym, aby nie wchodzić gwałtownie na to przejście dla pieszych, dać szansę kierowcy, aby mógł się zatrzymać. Warunki pogodowe są jakie są, czyli jest mgła, jest deszcz, e, będzie najprawdopodobniej śnieg. Wszystko to będzie wpływało negatywnie na kierowanie pojazdem. Żaden kierowca nie zatrzyma samochodu w miejscu. Musimy być tego świadomi. Więc pieszy, wchodząc na to przejście dla pieszych, powinien odpowiednio się zachować, czyli zatrzymać, rozejrzeć i dopiero wówczas wejść na przejście. Jeżeli dojdzie do zdarzenia drogowego, jesteśmy tego wszyscy świadomi, że to pieszy poniesie największe tego konsekwencje, konsekwencje zdrowotne.
No i niestety telefony, słuchawki na uszach, wszystkie takie rozpraszacze, z którymi piesi czasami poruszają się, zbliżając do przejścia dla pieszych?
Telefony, słuchawki, ale i również kaptury. Pamiętajmy o tym, że oprócz urządzeń elektronicznych właśnie ym, czapki, które są tak założone, że nic nie widzimy, kaptury, które ograniczają nam widoczność, to wszystko wpływa na to, że my po prostu nie widzimy ani kierowcy, ani innych użytkowników dróg.
Ta widoczność to też jest taka bardzo ważna sprawa wpływająca na bezpieczeństwo i tutaj też chyba taki trochę apel do pieszych, bo jest obowiązek noszenia odblasków, ale to na terenie, poza terenem zabudowanym. No ale z doświadczeń kierowców i, i z ich rozmów też wynika, że taki obowiązek być może przydałby się też na terenach zabudowanych, bo w miastach też niestety są miejsca, gdzie, które są niedoświetlone, gdzie ten pieszy, który jest ubrany właśnie w zimową kurtkę, na ciemno, jest słabo widoczny.
Mimo że miasta ogólnie są oświetlone i znajdują się latarnie, to kiedy są bardzo trudne warunki atmosferyczne, kiedy jest właśnie szaroburo, kiedy deszcz pada, kiedy ten, te światła reflektorów odbijają się od mokrej jezdni i powodują ograniczenie widoczności dla kierujących, to te odblaski byłyby takim zbawieniem, ponieważ byłoby tego pieszego widać z większej odległości. I to nie ma znaczenia, jaki my będziemy mieli ten odblask. Czy to będzie kamizelka, która jest naprawdę powierzchniowo duża i dzięki niej nas widać, czy to będzie jakiś element odblaskowy w postaci opaski na kurtce, czy jakiś element odblaskowy w ubraniach, nawet mały odblask przyczepiony do torebki czy plecaka, to dzięki temu po prostu kierowca ma szansę odpowiednio wcześnie się zatrzymać, zareagować i nie potrącić pieszego.
Tutaj rozmawiamy o bezpieczeństwie pieszych, o bezpieczeństwie kierowców podczas tych świątecznych dni na drogach, ale chyba też mamy zimę, mimo że za oknem tego no nie do końca to widać, że ta zima jest. To też jest taki specjalny apel policji, aby zwracać uwagę na osoby będące w kryzysie bezdomności.
Mimo że nie mamy dużych mrozów, ale taka pogoda wilgotna, deszczowa, wietrzna również wpływa na wychłodzenie organizmu. Dlatego nie bądźmy obojętni, jeżeli wiemy, że są osoby, które potrzebują tej pomocy, które nie mają dachu nad głową, które śpią w jakichś pustostanach, porzuconych pomieszczeniach czy w ogródkach działkowych, to możemy zgłaszać taką informację jak najbardziej służbom.
A gdzie zgłaszać?
Możemy bezpośrednio do komendy, do Straży Miejskiej, ale również jeżeli chcemy zrobić to anonimowo, możemy wejść do Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa i tam jest taka zakładka osoba bezdomna wymagająca pomocy. Wystarczy zaznaczyć miejsce, w którym taka osoba się znajduje i wówczas służby sprawdzą i ewentualnie takiej osobie udzielą pomocy, jeżeli jest taka potrzeba.
Bo w przypadku właśnie osób zagrożonych bezdomnością i tych trudnych warunków atmosferycznych to też nie do końca jest tak, że policja tylko i wyłącznie czeka na sygnał od mieszkańców, którzy zauważą, że gdzieś takie osoby przebywają, Ale sama z siebie też kontroluje te pustostany, które są w miastach.
Co roku w takim okresie już jesiennym, kiedy spadają temperatury, dzielnicowi sprawdzają wszystkie pustostany, które znajdują się na terenach ich dzielnic. Robią wywiady od mieszkańców, czy faktycznie takie osoby się znajdują, czy się ktoś pojawił na przykład, kto korzysta z takiego pustostanu. I jeżeli są takie osoby, to one są zgłaszane do odpowiednich służb, aby im udzielić pomocy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A naszym gościem dzisiaj była aspirant Agata Krawczyk, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Rawie Mazowieckiej.